Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Na dzisiejszym materiale bardzo krótkim zwrócę Wam uwagę na jedną tylko ciekawą zależność. Pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. No i zwróćcie uwagę, Bitcoin jest na stracie w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Kosztuje sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca dolarów. Na stracie są również rynki, ale jest weekend, także nie widzimy tutaj zmian na S P X-ie, również na D X Y. Natomiast to, co widzimy, to widzimy zmiany na Polymarkecie, pokazujące to, jak obstawiają bookmacherzy na zwycięstwo Trumpa lub Kamali Harris. I na potrzeby tej analizy będziemy traktować również głosy oddane na Bidena, tak samo jak głosy oddane na Kamalę Harris. Zwróćcie uwagę w szczególności na momenty dynamicznych zmian. Teraz przejdę do wykresu pokazującego korelację z ceną Bitcoina. Nagły wzrost prawdopodobieństwa zwycięstwa Trumpa według bookmacherów. I zwróćcie uwagę, co stało się zaraz po tym wzroście. Ten wzrost poprzedzał wzrost ceny Bitcoina. Nagłe, mocne, duże świece. Teraz lecimy dalej. Kolejny bardzo mocny, nagły wzrost zwycięstwa Trumpa. Zwróćcie uwagę, jeden dzień później bardzo mocna, duża zielona świeca i kontynuacja wzrostów. Co ciekawe, wcześniej również nagły spadek prawdopodobieństwa zwycięstwa Bidena. Dzień później również duża świeca wzrostowa. W międzyczasie tutaj Kamala Harris z Bidenem wymieniali się przewagą, więc nie było tutaj znaczących ruchów również na Trumpie, aż do tego momentu, kiedy faktycznie prawdopodobieństwo zwycięstwa Kamali Harris zwiększyło się. Zobaczcie, co się stało chwilę później z ceną Bitcoina. Nastąpiły spadki i później, jak to prawdopodobieństwo było zwiększane, te spadki również były kontynuowane. Kolejny moment nagłej podbitki prawdopodobieństwa zwycięstwa Trumpa również poprzedził mocną falę wzrostową. I warto zwrócić uwagę, że przez ostatni miesiąc również Trump wykazywał mocne szanse, to również umacniało Bitcoina aż do ostatnich kilku dni. Nagle Trump zaczął tracić, Kamala zaczęła wychodzić na prowadzenie. Zwróćcie uwagę, co zaczęło dziać się z ceną Bitcoina. Czy to oznacza, że teraz będziemy spadać, a może rosnąć, a może za chwilę to prawdopodobieństwo znowu się odwróci? Dokładny wynik będziemy mieć już za dwa dni, czyli piątego listopada. Ja zostawiam Was z tą informacją i z tą analizą. Mam nadzieję, że wykorzystacie ją mądrze i po swojemu. A w kontekście Bitcoina, to co ja widzę na chwilę obecną na wykresie, to jest powrót do normalności, jeżeli mówimy o presję zakupowo-sprzedażową, to znaczy jak wejdziemy na Max Order Book, to zauważymy, że jest zachowana na razie równowaga pomiędzy sprzedającymi a kupującymi z niewielką przewagą zleceń sprzedających.
Choć to może zmienić się dosłownie w każdej chwili, bo ta przewaga jest lokalnie niewielka. I zwróćcie uwagę na jeszcze jedną, ostatnią rzecz, a mianowicie na przykład ten okres z sierpnia, kiedy Bitcoin podbił do siedemdziesięciu tysięcy dolarów, pojawiła się duża presja sprzedażowa i oczywiście Bitcoin zaczął tracić, Bitcoin zaczął spadać, ale nie pojawiła się jeszcze wzmożona presja zakupowa. Natomiast presja zakupowa pojawiła się kilka dni później. Widzieliśmy ją w tym punkcie. Dopiero to było w stanie zatrzymać spadki ceny Bitcoina. Podobna sytuacja, jakbyśmy się cofnęli siódmego czerwca. Mocna presja sprzedażowa, która zatrzymała wzrosty na siedemdziesięciu jeden tysiącach, ale jeszcze nasilona presja zakupowa, nie było jej. I ta cena Bitcoina spadała, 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 aż do tego momentu z piątego lipca, kiedy nasiliła się presja zakupowa i wtedy te spadki zostały zatrzymane i nastąpiły wzrosty. I jak się cofniemy jeszcze wstecz, to znowu zobaczymy okres z marca, bardzo dużej presji sprzedażowej kilkukrotnie na, na szczytach i niewielkiej presji zakupowej. I za każdym razem, gdy ta presja zakupowa się nasilała, kończyło to spadki. Dlatego być może i tym razem warto byłoby poczekać na wzmożoną presję zakupową, ale oczywiście te decyzje, co będziecie robić, pozostawiam Wam. Ja Wam życzę udanego dnia i na wszelki wypadek ja ustawiam alert na poziom wzmożonej presji zakupowej po to, żeby być powiadomionym o dużym prawdopodobieństwie wzrostów Bitcoina. Życzę Wam udanego wieczoru. Trzymajcie się. Niech hossa będzie z nami. Cześć.